Nie będę przekonywał Państwa oczywiście, że ruiny są ważne i że należy je zachowywać. Wydaje mi się, że w tym gronie jesteśmy chyba wszyscy przekonani, że ruiny odgrywają istotną rolę, nie tylko informacyjną, ale także symboliczną czy sentymentalną. Natomiast poważnym problemem jest, w jaki sposób ruiny zachować, tak żeby spełnić podstawowe dwa warunki. Z jednej strony, żeby zapewnić im optymalne możliwości dalszego trwania, czyli żeby zrealizować program konserwacji obiektu zabytkowego, ale z drugiej strony równocześnie, żeby udostępnić te relikty w sposób zrozumiały dla zwiedzających, dla oglądających, żeby je zinterpretować w taki sposób, żeby one mogły funkcjonować w życiu społeczeństwa. Oczywiście jest też jeszcze kolejny aspekt, a mianowicie wkomponowanie tych reliktów archeologiczno-architektonicznych w tkankę miejską, ale jest to problem bardziej architektów i urbanistów i nie mam śmiałości na ten temat w ogóle się wypowiadać jako archeolog. Jakie są stosowane na świecie różne rozwiązania? Poczynając od po prostu pozostawienia reliktów na wolnym powietrzu w formie ruiny, poprzez przykrycie ich częściowym zadaszeniem, przykrycie przezroczystą taflą szklaną, która ma za zadanie umożliwić percepcję tych reliktów, aż do przykrycia ich trwałą, pełną konstrukcją zabezpieczającą, czyli do takiej formy muzealizacji, ale in situ, bez przenoszenia ich w jakiś nowy kontekst. Trwała ruina, zwana też często angielską szkołą konserwacji ruin, jest rzeczą oczywistą na pewno dla wszystkich Państwa. Jak sama nazwa wskazuje, wynaleziona została na terenie Wysp Brytyjskich i tam też znajdziemy mnóstwo przykładów właśnie takiej formy zachowania, upamiętnienia, udostępniania tych ruin na terenie Anglii, Szkocji czy Irlandii. Nie oznacza to oczywiście porzucenia tych ruin, nie oznacza to zapomnienia o nich, wręcz przeciwnie. Żeby takie ruiny mogły być trwałe, muszą być poddawane stałej, codziennej nieomal pielęgnacji. Poza tym oczywiste jest, że relikty architektoniczne muszą być ustabilizowane, tak żeby nie groziły zawaleniem. Niestety miasta europejskie pełne są przykładów bardzo złych prezentacji i konserwacji ruin, które teoretycznie miały być ruinami trwałymi, no a okazują się po prostu opuszczonymi miejscami, które zarastają stopniowo roślinnością, które są składowiskami śmieci, na dodatek są bardzo często niezrozumiałe zupełnie. Tutaj przykład akurat z centrum Salonik w Grecji, ale takich przykładów moglibyśmy znaleźć mnóstwo z bardzo wielu miast europejskich. A zatem, jak się wydaje, nie jest to optymalna forma prezentacji reliktów architektoniczno-archeologicznych. Bardzo często uważa się, że świetnym sposobem zaprezentowania ruin, zwłaszcza takich, które znajdują się poniżej współczesnego poziomu gruntu, jest przykrycie ich przezroczystą taflą szklaną czy taflą z plexiglasu. Wydaje się, że dzięki temu można osiągnąć efekt takiej właśnie szklanej gabloty, a więc byłaby to forma muzealizacji in situ. Teoretycznie powinna taka forma zapewniać pełną obserwowalność i teoretycznie powinna zapewniać możliwość pełnej kontroli parametrów środowiska, co jest bardzo istotne z punktu widzenia konserwacji zapobiegawczej. Ale w praktyce co się dzieje? Otóż, proszę Państwa, w praktyce zapewne spotkaliście się też Państwo z tym może oglądając w taki sposób wyeksponowane ruiny. Okazuje się, że ta kontrola parametrów środowiska jest bardzo często iluzoryczna, że następuje kondensacja pary wodnej, co powoduje, że te tafle szklane czy plexiglasowe przestają być przezroczyste. Rozwija się tam szata roślinna, rozwija się świat zwierzęcy pod takimi taflami, ponieważ powstaje efekt cieplarniany. No i wszystko to prowadzi niestety do utraty obserwowalności, a także do bardzo złych procesów, jeśli chodzi o zagadnienia konserwatorskie. W niektórych częściach świata to się sprawdza, ale pod warunkiem, że właśnie prowadzona jest pełna kontrola, monitoring warunków środowiska, żeby nie dopuścić do tych negatywnych zjawisk. Mamy tutaj przykłady z różnych części świata. Ale dwa przykłady znane, cytowane w literaturze konserwatorskiej pochodzą z Sycylii i pokazują nam, że nie tędy jednak droga, a mianowicie w latach 60. mury antyczne w Gela na Sycylii przykryte zostały takimi taflami szklanymi, które miały teoretycznie za zadanie chronić je przed erozją. Co się okazało? Okazało się, że po kilku latach trzeba było zdemontować te płyty, ponieważ ten efekt cieplarniany, kondensacja pary wodnej, to wszystko powodowało bardzo szybką erozję murów. No i obecnie zastąpiono ten w dobrych intencjach, ale nieszczęsny pomysł, zastąpiono zadaszeniem płóciennym, które widzimy tutaj z prawej strony. Co nam zatem zostaje? Zadaszenia. Zadaszenia bardzo często realizowane są jako zadaszenia częściowe. Już pierwsze na świecie, które zostało skonstruowane w 1903 roku w Arizonie, w Casa Grande, okazało się nieskuteczne. Znowu intencje były szlachetne, były bardzo dobre, ale okazało się, że to zadaszenie nie spełnia wymogów, ponieważ po prostu jest za małe z jednej strony, a więc nie zabezpiecza reliktów architektonicznych przed warunkami atmosferycznymi, deszczem padającym ukośnie, wiatrami wiejącymi horyzontalnie, a na dodatek, jak Państwo widzą na niektórych z tych zdjęć, widzimy, że temperatury, które panują tam, rozkładają się nierównomiernie, ponieważ część tych reliktów znajduje się w cieniu, część znajduje się nadal w słońcu. Ponadto to zadaszenie stało się miejscem schronienia dla rozmaitych zwierząt, które dodatkowo przyczyniały się do destrukcji. A więc częściowe zadaszenie, znowu z dobrymi intencjami skonstruowane, ale okazało się nieskuteczne. Wcześniej konstruowane zadaszenia, zwłaszcza w świecie śródziemnomorskim, mają już zupełnie inną formę. Są to zadaszenia, które zapewniają przepływ powietrza, które są regulowane. Widzimy tutaj z Cypru takie realizacje, gdzie te płócienne zadaszenia można odsuwać lub zasuwać w miarę potrzeb, ale jak widzimy z prawej strony u dołu, takie zadaszenie też nie pozostaje bez wpływu na odbiór, na percepcję wizualną, ponieważ no, jest dominujące i przytłacza te rzeczywiste ruiny. No, na dodatek w naszym klimacie tego typu realizacje byłyby całkowicie nieskuteczne ze względu na to, że mamy oczywiście zimne pory roku, mamy deszczowe pory roku, mamy śnieg, a więc to niestety w naszym klimacie nie sprawdziłoby się zupełnie. Co zatem zostaje jako optymalna forma? No niestety pełne konstrukcje zabezpieczające. To jest rozwiązanie, które wydaje się, że jest optymalne. Dlaczego? Dlatego, że pozwala chronić zabytek, pozwala regulować warunki środowiska, kontrolować je, monitorować. Pozwala też Udostępnić w odpowiedni sposób te ruiny zwiedzającym. No i proszę Państwa, możliwość zrozumienia ruin. Ruiny niestety same z siebie najczęściej nie są zrozumiałe. Nawet dla fachowców, nawet dla historyków czy archeologów nie są do końca zrozumiałe bez objaśnienia, bez interpretacji. I tu odwołuję się do znanego dzieła Freemana Tildena, amerykańskiego autora, który w swojej książce Interpretacja dziedzictwa sformułował 6 zasad interpretacji zabytków. 3 z nich według mnie są bardzo ważne. Że interpretacja musi być tak sformułowana, tak zorganizowana, żeby zwiedzający samodzielnie odkrywali fakty, a nie żeby dostawali gotową informację do uwierzenia w taki podręcznikowy, szkolny sposób. Celem interpretacji jest prowokowanie, inspirowanie do samodzielnego myślenia w przeciwieństwie do instruowania. I wreszcie bardzo ważna zasada, o której często zapominamy, interpretacja zabytku dla dzieci musi być inna, musi być specjalna. Trzeba zaoferować inny sposób przekazania tej informacji. Nie musimy odbudowywać wszystkiego, co kiedyś się znajdowało, natomiast musimy pozwolić zwiedzającym zrozumieć, z czym mają do czynienia, bo dopiero wtedy będą szanowali te relikty architektury, będą je rozumieli i dopiero wtedy te relikty architektury zaczną funkcjonować w naszym współczesnym życiu. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy.